Idziemy, let's go. O, miód. Kradniemy miód od Łuki Mai. To z tego, że PiS już upadł dawno temu, dalej trzeba kraść.
A. Czyli idziemy chuja zabić.
Idziemy go wyjaśnić, gnoja walonego.
Gdzie jesteś?
Misiu, kici, kici.
Tu coś jest.
O kurwa, to ludzka skóra! Hakon, znalazłem tatuaż, który wycięli Lukasowi. Cholerne świry.
Dlaczego grzebiesz w rzeczach mojej siostry? Nie wiedziałem, że zatrudniają tu pielgrzymów jako pokojówki.
Zrzucasz skórę, Barney?
Co to kurwa? Mnie...
Zostawiłeś sobie pamiątkę po Lukasie, ty zjebie?
Pierdol się! Próbuj dalej! To nie jest moje. Zabiję cię, ty gnoju!
Tam jest flaga Ukrainy, musimy go zabić. Ukraińcu, kurde, walony ty.
A, zdechł.
Aha.
Gdzie dziewczyna?
Nie było jej tu.
Wiesz, co to znaczy?
Chciał się popisać. Skurwysyn chciał mieć dowód, że zabił Lukasa.
To nie ja! To on! Wrobił mnie!
Dobra, zabieramy go na posterunek. Spisałeś się, Aiden. Przyjdź do mnie. Czas, żebym wywiązał się z umowy.
Kochany.
Aitor jest spoko.
Kurwa, martwy mem.
O, patrz, G R należało do Rockstar Games.
Ty.
Tam jest bezpieczna strefa, tam gdzie jest popsuty wiatrak. Kabel!
Kabelki.
Kabelki.
Zabiłeś komendanta. Czyj to był pomysł? Ty na to wpadłeś? Czy twoja siostrzyczka?
Pierdol się! Nienawidziłem go bardziej niż inni, ale nawet ja nie jestem na tyle głupi. A może ty jesteś na tyle głupi? Może nawet jesteś kretynem?
<laughs> Chcesz mnie wkurzyć, żeby szybciej umrzeć? Nie, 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 nie. To nie ze mną. Zostaniesz osądzony i skazany.
Zabiłeś Lukasa. I co dalej?
Nie wiem, dupku, bo to nie ja. Tknij mnie, to się zemszczę. Ale nie zabijam z zimną krwią.
Daj spokój, Aiden. Takie gnojki chcą siać chaos. To lubią najbardziej. Kończymy to. Ten idiota nic nam nie powie.
Po co bym ściemniał?
No to wiesz.
Mniej bym zyskał na okłamaniu cię teraz, niż na zabiciu Lukasa. Czego nie zrobiłem.
Nie wymagaj myślenia od ludzi, którzy mają mózg tylko po to, żeby kontrolować zwieracze.
To ty tu pierdolisz głupoty.
I kozy palić.
Dajcie kurwa spokój.
Albo opony, kurwa.
Ten kawał skóry to jest dowód, nie poszlaka.
Ło, ale go zdzielił.
Szkoda naszego czasu na tego śmiecia, Aiden.
No.
Już niedługo dostanie wyrok śmierci. Zaraz po procesie.
A co z naszą umową?
Bardzo dobrze.
Idź do tuneli metra. Spotkamy się tam, kiedy zajmiemy się Barneyem. Ale jest coś jeszcze. Kiedy już będziesz w centrum, jest tam moja żona z dziećmi. Dasz im coś ode mnie i powiesz, że żyję?
Nie masz kogoś bardziej zaufanego do tej roboty?
Kocham go.
Może i nie mam.
A gdzie jest Hakon?
Zostawiliśmy go z tyłu.
<laughs> I teraz dopiero wystartował.
Nie no. Teraz się zastanawiać, gdzie iść.
Hakon!
E, zdradziłeś kiedyś swoją kobietę?
Oho, korki wywaliło. Dobra, działa. Biegnij.
Leć, leć, leć!
Zanurkowałem właśnie w ściekach. Nie mam. Do góry, gdzie poszedłeś?
Kurwa.
Co to?
John Michael Nowak.
Co?
Mój stary kumpel. Jego graffiti są w całym mieście. Ma styl. A tu powinno być jeszcze jedno.
Beton. <laughs>
Słyszałeś?
<laughs> Nie, chyba masz u mamy.
Sprawdzę to. Upewnię się, że tylko mi się zdawało.
Tutaj.
Nie chuj.
Aha.
Czemu akurat teraz?
Szybko, dawaj, biegnij!
Nie, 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 nie! Kurwa, nie!
Coś musiało się zjebać na górze, Aiden. To nie brzmiało dobrze. Pięknie, kurwa. Daj mi klucz G R E. Otworzę śluzy. Wiem, co robić.
Masz.
Wyjdziemy. Przysięgam.
Hakon! Hakon, gdzie jesteś? Nie zostawiaj mnie!
Szlak. Tu też nie działa.
Lepiej coś wymyśl! Szybko!
Słyszę, jak ktoś się drze.
Czyli co?
A już się bałem, że zostałem tu sam.
Aha, mieszkańcy Torunia nas atakują. Bronimy się tutaj na tym. Na pociągu. Uważaj.
To uważam.
Granat rzuciłem, ale widzę, że nie działa. A nie, poczekaj, działa. Tędy. Ona.
Co ty tu robisz?
Aitor mnie przysłał. Gdzie twój kumpel?
Co się stało na górze?
Te gnidy z bazaru wysadziły wiatrak. W całym metrze nie ma prądu.
Hakon poszedł otworzyć śluzy.
<laughs>
Ciekawe dlaczego. Poczekaj jeszcze chwilę, zaraz cię wyciągnę.
Kurczę, community fury i obywatele Torunia zjednoczyli się przeciwko nam.
Kurwa, wielkie bydle.
Burmistrz Torunia przyszedł.
Masz, weź te ładunki.
Do samobójstwa mi to potrzebne?
Ale że nie pyta, że będzie z nią romans.
Nie z muzinką.
Aha, wyplułem to z gardła.
Nie no, takie teksty to my kurwa pójdziemy siedzieć.
Biegniemy.
Nie za...
Biegamy. Kurde, źle pobiegłem.
Debil przez ogień pobiegł. Ja pierdolę. Czyli w chuja zrobił, do tunelu się nie dostaliśmy.
Oła.
No skopnie.
Jest i druga kupa gówna.
Aha.
Miałeś nie żyć, gnoju.
Widzicie, panowie? Szukajcie, a znajdziecie.
O Jezu, murzyn jest, musimy go zabić.
Mówiłem, że niewielu chujów nienawidzę bardziej niż espeków. Ale ty jesteś chujem podwójnym, zdrajcą i złodziejem.
Zejdź mi z drogi. Ostatnie ostrzeżenie.
Ojej, chyba się właśnie zesrałem ze strachu.
Mam po prostu odpuścić to, że zrobiłeś moją siostrę w chuja? Żałowałem, że nie ja zabiłem Lukasa.
Um.
Ale właściwie chuj z nim. Najważniejsze, że zajebie ciebie.
To zabijemy się.
Weźmy go napierdolmy, bo już kurwicy idzie dostać.
Brać go.
Czekaj, najpierw murzyna.
Mam problem. <laughs>
Poważnie. I do widzenia, Barney gnoju. Głupi.
To dlatego wysiadło zasilanie. Wysadzili wiatrak w powietrze.
O kurwa, zobacz to.
Anderson, jestem na zewnątrz.
Mam nadzieję, ale no...
Gdzie jesteś?
Aitor wysłał paru ludzi. Liczę tylko, że dotrą tu, zanim mój biomarker się zaczerwieni.
Weź antyzynę i czekaj. Przyjdę po ciebie.
Oho, mam swojego własnego rycerza w lśniącej zbroi.
No kurde, no co za ty. Uważaj. Gratuluję.
Anderson, jestem ja! O nie.
Nie chuj, nie zdążyliśmy. Mudzinki zawsze giną. Aha, na hita.
Uj. Na kitę jest problem. Idziemy teraz wyjaśnić Hakona. Idziemy spalić bazę. Nie dość, że się zagnieździła herezja w kościele, nie dość, że jeszcze to jest współpraca francuska. Kurde, Hakon, zamknij mordę. Dobra, wyżynamy ich w cień. Pięknie. Bazarianie.
Hakon.
No, nareszcie. Chodźmy.
Dokąd?
Użysz ty.
A, Waltz, ja pierdolę!
Spokojnie, pokaż. Pokaż, pomogę ci.
A, kurwa, czekaj!
Pomogę, pokaż.
A.
Spokojnie, wyliżysz się. Co to? Rana po Łazarzu? Zabiłeś Lukasa.
Gdyby nie ten kastet, cała robota trwałaby kilka sekund. Miałem go za twardszego.
Co ty pierdolisz?
Nie ma sensu się teraz wypierać.
Wyciąłeś mu tatuaż i podłożyłeś Barneyowi?
Waltz, on zlecił zabójstwo.
Nie mówiłeś, że pracujesz dla Waltza. Ty zasrańcu! Wiesz, że to on mnie kiedyś torturował.
Nie mówiłem ci, żeby cię chronić. Co z tego, że dowiesz się czegoś o swojej siostrze? Waltz cię zabije.
Gdzie on jest?
A, kurwa!
Gdzie jest Waltz?
Mam się z nim spotkać pod fabryką aut. W tunelu G R E. Aiden, ja tu kurwa zginę, czaisz? Zabiją mnie. Odejdziesz? Zostawisz mnie?
Oddaj mi klucz G R E, Hakon.
Masz.
Powinienem cię tu zostawić, żebyś zdechł.
A nie zostawisz?
Najpierw znajdę snajpera.
A!
Serio? Zrobisz to?
Życie za życie, a potem kurwa koniec.
Ty kurwa oszukisto jebany.
Jest trochę ciszy.
Zjebałem.
I może na tym poprzestańmy.
Mhm, spoko. Jak tam wejść? <gasps> Spadłem. Kurwa, nie w tą stronę.
Kurwa! Jestem jak na patelni!
Biegnij, chłopcze, biegnij!
A, kurwa, zrzucił drabinę!
Nic jest zaskoczenia. Wymyślimy coś.
<gasps> Nie, co ty zrobiłeś?
Jak ja. Przecież widzisz, że...
Zabrałeś mi kurwa to.
Dobra.
Mam cię, chuju!
Nie gadaj, że to...
Co?
O. Nie.
Dlaczego chronisz tego dupka?
Kto cię wysłał?
Święty Mikołaj! Po co się w to kurwa mieszasz? Lepiej dobieraj sobie kumpli.
Dlaczego ścigasz Hakona? Nie. Chodzi o zabicie Lukasa?
Przekaż mu, że to jeszcze nie koniec.
Czekaj. Ej! Ej, czekaj, czekaj, czekaj! A!
Jebana cwaniara.
Wywinęła się.
Ona? To była kobieta?
Kobieta chce cię zabić.
No, i raczej za tobą nie przepada. To coś osobistego.
Osobistego, co? To zwykle niewiele wyjaśnia. Ale wiem, kto to jest. Uważaj na nią, Aiden. Mało jest tu tak niebezpiecznych osób jak ona.
Zapamiętam. Teraz idę do Central Loop.
Uważaj na Waltza, Aiden. W centrum pojawiło się mnóstwo renegatów, a on z nimi współpracuje. Szuka klucza, który masz.
Czas twoich rad się skończył.
Z nią będziemy razem.